Witam, moje nazwisko Georg Garbowski, ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta i naturopata. Dziś przeprowadzam terapię taką regulującą stan energii po zawale. Czyli jaka sytuacja była? No już osoba, która w tym momencie jest ze mną połączona i obserwuje całą tą terapię tutaj przez kamerę. No, sytuacja już jest, już, że jest po operacji wstawienia bypassów, one były gdzieś wzięte, żyły z nogi, także tutaj już wszystko jest zrobione energetycznie, wszystko już jest wyregulowane. Wczoraj zrobiliśmy regulację wstępną, ta regulacja się oczywiście do dzisiaj zachowała, czyli dzisiaj sprawdziliśmy i dostroiliśmy jeszcze pojedyncze organy, które co prawda poprawiają się, ale to tak jest o jeden stopień do przodu, także dziś chciałbym przeprowadzić... Aha, jeszcze jest jedna sytuacja, że na lewej nodze była, jest, była rana, która się troszkę ciężko goiła. Wczoraj przeprowadziliśmy regulację radiestezyjną organów i tu poruszyliśmy energię na śledzionie i wątrobie. Dziś ta rana już jakby lekko lepiej wyglądała, ale no, zrobimy jeszcze dzisiaj yy, dokładne dostrojenie organów. Przeprowadzę jeszcze terapię detoks yy, uwalniającą, rozbijającą wszelkie wirusy, pasożyty, grzyby yy, w organizmie yy, i zobaczymy, jakie będą efekty. Całą terapię zaczynam od oczyszczenia stanu yy, aury, czyli użyję zestaw kamertonów Energia jeden i tutaj yy, oczyścimy, podenergetyzujemy, przygotujemy wibracyjnie stan aury do y, całej terapii. I rozpocznę od dostrojenia organów do częstotliwości zdrowia i wyślemy też substancje z wahadeł, czyli do zestawu kamertonów z częstotliwościami zdrowia mamy oczywiście też i wahadła zrobione na moje zamówienie przez firmę B A I i te substancje będą po podniesieniu pola do góry będą jakby bardziej wchłanialne. Wykorzystam też oczywiście płytę serii Uzdrawianie kamertonami, organy w pierwszej części. No i zobaczymy, co nam tutaj w międzyczasie jeszcze wyjdzie. Czyli tak, uaktywniam kamerton do nadnerczy i kieruję w kierunku nadnerczy, daję do słuchania z lewej i z prawej strony i nad mózgiem, tak aby wszystkie ośrodki w korze mózgowej dostały tego impulsu. I teraz y, oczywiście wyślę substancję y, z wahadła. Oczywiście dajemy y, intencję, przekaz tyle uzdrawiających y, wibracji z wahadła nadnercza. Y, popraw, y, wzmocnij y, organ, wylecz Następnie zmieniamy muzykę na numer dwa, jelito grube. Utwór numer trzy to krew i układ krwionośny. Jeśli chodzi o wahadło, jelito grube, jelito cienkie, to jest w jednym wahadle i podamy to później, jak będzie jelito y, cienkie, czyli y, wahadło jest uniwersalnie zrobione na jelito grube, jelito cienkie. Teraz wahadło z substancjami krew, układ krwionośny. Utwór numer cztery to kości, stawy i podajemy na całości ciała i wahadło z substancjami zdrowia kości i stawów. Utwór numer pięć to tkanka tłuszczowa i utwór numer sześć mięśnie. I tu wahadło też będzie uniwersalnie zrobione na tkankę tłuszczową i mięśnie. Utwór numer siedem to nerki. I podajemy z obu stron, obu stron i tak samo nad mózgiem, z lewej i z prawej strony do słyszenia i nad mózgiem. I za każdym razem wysyłamy substancje wahadła z substancjami zdrowia nerek. Następny utwór numer osiem to pęcherz moczowy.
Utwór numer dziewięć to śledziona. To właśnie ten organ, który wczoraj był lekko przyhamowany. My go tam pobudziliśmy radiestezyjnie już, a teraz go jeszcze dostroimy. Już śledziona teraz podjęła samodzielną pracę, co już jest czymś pozytywnym, jeśli chodzi o jakieś, jakiekolwiek rany trudno gojące się, to uaktywnienie śledziony powoduje, że jakby ona przejęła tą funkcję spalania wszelkich toksyn. No tak, tak mi tu wychodzi od strony takiej energetycznej. Następnie dostrajamy żołądek i wahadło z substancjami zdrowia żołądek. Wahadło zawsze wykonuje ruchy obrotowe w prawo, e, czyli tak jest skonstruowane, że e, kręcąc się w prawo wysyła te wszystkie substancje i zatrzymuje się zawsze samo automatycznie, tak jakby organizm mówił, ile tych substancji chce pobrać, także nie jesteśmy w stanie tych substancji wysłać za dużo. Utwór numer jedenaście to jelito cienkie. I tu właśnie podamy wahadło z substancjami zdrowia jelito grube, jelito cienkie i to jest właśnie w tym jednym wahadle, które podajemy dopiero teraz. Utwór numer dwanaście to wątroba, która też wczoraj była przyhamowana. My ją dzisiaj oczywiście pobudzamy, wzmacniamy, dostrajamy właśnie wibracjami zdrowej wątroby. I utwór numer trzynaście to pęcherz żółciowy. Oczywiście wahadło też jest zrobione uniwersalnie na y, wątrobę i pęcherz y, żółciowy. Utwór numer czternaście to płuca, które właśnie wczoraj były jeszcze osłabione, ale dziś już y, pokazują poprawną pracę. I też takie wahadło y, z substancjami zdrowia serca jako organ. To też takie wahadło jest. Oczywiście tutaj no, ja energetycznie stwierdzam, że praca, operacja została wykonana poprawnie, bo ruchy energii pokazują, że wszystko jest energetycznie w porządku.
Tu możemy podać jeszcze y, substancję z wahadła na tarczycę. I dopiero przejdziemy teraz do następnego utworu, czyli mózg i układ nerwowy. Podajemy oczywiście na całe ciało. Słuchamy z lewej i z prawej strony i takimi ruchami falowymi na całe ciało. I podajemy wahadło substancjami mózg i układ nerwowy na całe ciało. Tu mam jeszcze takie wahadło, y, substancje zdrowia oczy. I ostatnim utworem jest y, D N A, czyli częstotliwość pięćset dwadzieścia osiem herców. Możemy podać z dwóch różnych wahadeł, y, kamertonów. I tu mam jeszcze pięć różnych y, wahadeł. Y, system immunologiczny pobudzamy. Następnie system alergiczny pierwszy, bo te systemy alergiczne są dwa. Następnie ciśnienie. Chodzi o, o to, aby wyrównać ciśnienie krwi. I ten system alergiczny, czyli mamy dwa systemy alergiczne, alergia dwa. I ostatnim wahadłem jest menopauza. Takie odmładzające substancje, wibracje. Po dostrojeniu teraz yy, właśnie organów, ja będę chciał jeszcze teraz przeprowadzić yy, terapię detoks oczyszczającą z wszelkich, yy, no tutaj chodzi o oczyszczenie takie energetyczne, grzyby, pasożyty, wirusy, ale tu chodzi też o z jakichś powodów y, rana na nodze, y, tak jakby się lekko, ciężko goiła, a więc może dostroimy to zestawem detoks, on sobie pewnie poradzi energetycznie z tym. Wykorzystam płytę z serii Uzdrawianie kamertonami Detoks i to jest jedenaście utworów. Zaczynamy od dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca i tutaj rozwijemy wszelkie sprawy, które w organizmie no, są niepotrzebne. Utwór numer jeden i zaczynamy tutaj właśnie od lewej nogi. Idziemy takim ruchem falowym, wychodzimy na śledzionie, tak jakbyśmy tą energię chcieli wypchnąć, żeby ona tam właśnie w śledzionie i wątrobie wykonała swoją pracę zza głowy. I ostatni utwór, i tak troszkę dłużej na wysokości tej właśnie nogi, ręki, która też tam jakby trochę cierpiała. Utwór numer dwa to dźwięk w tonacji D. Utwór numer trzy, dźwięk w tonacji E. Utwór numer cztery, dźwięk w tonacji F. Utwór numer pięć, dźwięk w tonacji G. Utwór numer sześć, dźwięk w tonacji A. Utwór numer siedem to dźwięk w tonacji H. Utwór numer osiem to dźwięk w tonacji C. Czyli zaczynaliśmy od dwa tysiące czterdzieści osiem herców, następne C to następna tonacja razy dwa, cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć herców. Idziemy następne D. Czyli teraz cały czas idziemy z częstotliwościami do przodu i za chwilę będzie najwyżej nastrojony właśnie kamerton dźwięk w tonacji F i pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt herców. To utwór numer jedenaście, a teraz jesteśmy przy utworze numer dziesięć i to utwór w tonacji E.
I teraz ostatni, najwyżej nastrojony możliwy kamerton, który można jeszcze precyzyjnie nastroić, to właśnie ten dźwięk w tonacji F i pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca. Całą terapię kończymy takimi dźwiękami uspokajającymi, harmonizującymi. I dodatkowo będę chciał jeszcze, y, teraz podać wahadło, y, właśnie wahadło, y, które uaktywni właśnie cały ten system limfatyczny. On został już teraz pobudzony, ale możemy to jeszcze wykonać w inny sposób. Tutaj wykorzystam płytę serii Uzdrawianie kamertonami Miłość. I chodzi mi teraz o tonację właśnie tą C, od tego się zaczyna, ale uaktyw-, uaktywniam właśnie, odpromieniowuję wahadło W M L i ono będzie wykonywało teraz ruchy takie oczyszczające cały ten układ limfatyczny. I też prowadzę w ten sam sposób, jak prowadziłem wahadła, czyli zaczynamy od nogi lewej, idziemy do szyi, wychodzimy na śledzionie, teraz wychodzę na wątrobie, teraz lewa ręka, wychodzę na śledzionie, jakbym chciał wypchnąć tą negatywną energię, prawa ręka, wychodzę na wątrobie, za głowy, wychodzę na śledzionie i z prawej strony. I takie, y, te ruchy oczywiście jeszcze raz powtórzę. Wahadło W M L ym, promieniuje kolorem niebieskim i to właśnie ma właśnie wpływ na ten układ limfatyczny. No w ogóle pobudzenie całej odporności. Już teraz y, wahadło zwalnia już te swoje obroty, czyli y, po trzech takich y, oczyszczeniach y, mówi mi, że y, to już wystarcza. Oczywiście te wahadło powinniśmy y, odpromieniować na, nad świecą, ale też uderzenie o przedmiot powoduje y, odpromieniowanie y, wahadła. I teraz będę chciał jeszcze podać takie y, wahadło, y, przepraszam, kamertony y, w tonacji C i w tonacji A. Y, są to y, ka-, dwa kamertony sto jedenaście i sto dwadzieścia osiem. I to jest właśnie aktywacja miejsc mocy.
Pobudzenie w ogóle całego układu energetycznego, zamieniamy kamertony miejscami, ale one też działają właśnie przeciwbólowo, wzmacniają cały układ energetyczny. My podamy to w ten sposób i teraz znowu zamienię i podamy to jeszcze z drugiej strony, idąc od kosmosu do dłoni i aż do stóp. Czyli takie y, ruchy oczyszczające cały układ energetyczny zamieniam miejscami, tak aby oczywiście energetyka po obu stronach była zrównoważona. I na sam koniec dodamy jeszcze, y, mamy taki, oczywiście wczoraj żeśmy rozmawiali ten temat, czy jest coś takiego odmładzającego. Y, oczywiście, <laughs> czy to był żart, czy to, ale no pytanie, y, czy jest jakiś zestaw kamertonów taki odmładzający, pobudzający, y, zatrzymujący procesy starzenia się. Y, właśnie, <laughs> jest taki zestaw i ten zestaw to jest zestaw Witalność. To kamertony sześćset trzydzieści pięć, sześćset trzydzieści siedem i następna para dziewięćset dziewięć i dziewięćset jedenaście herców. Właśnie te wibracje odmładzające, pobudzające, zatrzymujące jakieś procesy, których byśmy nie chcieli w organizmie mieć. Czyli po trzy razy. Zatrzymuję się lekko na wysokości y, śledziony, wątroby, następnie tarczycy, zwalniam y, tutaj zatoki i dopiero teraz daję do słuchania z obu stron. I następny y, układ to oba kamertony razem. I ciekawa sytuacja, sześćset trzydzieści siedem i sześćset trzydzieści pięć, tam jest dwa herce różnicy i to są jeszcze wytworzenie dodatkowych fal y, delta. No, bardzo, bardzo wzmacniający cały układ. I teraz inaczej to jeszcze podamy od góry poprzez całe ciało. Dla zrównoważenia strony plus i minus zamienię kamertony miejscami. Oczywiście kamertony podajemy na całe ciało, nie, to nie jest tylko, tylko do słuchania, tylko trzeba je podać właśnie na całe ciało, tak żeby cały układ komórkowy tych właśnie wibracji dostał. I następna para to y, utwór y, w tonacji Ice i to będę musiał dać na y, utwór numer jedenaście, tak aby tonacja się zgadzała właśnie z tym, y, z tą parą kamertonów. Też zacznę od dołu.
Tu w tej parze dziewięćset dziewięć, dziewięćset jedenaście herców właśnie rosyjscy naukowcy mówią o czymś takim jak no, odmłodzenie, ale też pobudzenie seksualności, oziębłości, no, szeroko pojętne, ale no, takim tutaj wyszło. Oczywiście podajemy tutaj na całe ciało. I teraz para, czyli dwa kamertony razem podane. I podajemy teraz osobno z góry. Zamieniamy kamertony miejscami. I na koniec oczywiście znowu harmonizujemy stan zestawem Energia dwa, wyciszamy, uspokajamy. Na całe pole mogę podać jeszcze wahadło Mer Isis, tak aby zabezpieczyć pole aury kolorem fioletowym i kolorem złotym. Dziękuję za uwagę.